Cześć! No i co? Polecie! <laughs> Dzień dobry, ja nazywam się Bartosz Gajda i to, co za chwilę Państwo zobaczą, to fragment programu Cienka Czerwona Linia. Program ten stand-upowy miał premierę w maju 2024 roku i tak sobie go gram, gram, gram i on się tak rozrastał, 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 aż wypączkował tak, że tego materiału było troszeczkę za dużo i postanowiłem, że część jego wrzucę, żeby Państwo mogło się dobrze bawić. Także mam nadzieję, że spędzimy ze sobą kilkanaście dobrych minut. Dzięki temu moja kariera jeszcze bardziej wzrośnie, bo no ja już się trochę dorobiłem. Proszę zobaczyć na te cegły, fotel, lampa i tę parę bardzo ładnych włączników. Także zapraszam, przyjemnego odbioru i widzimy się po filmie. Cześć.
Od roku mam przyjemność współprowadzić poranki w ogólnopolskim radiu, Radio ZET. Z kim się słyszymy co rano mniej więcej? Wiesz, że to przez ciebie wstaję o 5:00. <laughs> I to jest tak, że mama mi zawsze mówiła, ucz się, ucz się, bo będziesz wstawał jak te ryle tam. I uczyłem się i wstaję pół godziny przed nimi. Mówię, mamusiu kochana, co poszło nie tak? Jeśli ktoś nie słyszał, to ja serdecznie polecam od poniedziałku do piątku, od 5:30 do 9:00. Rozśmieszamy ludzi, budzimy, pomagamy wstać, otworzyć oko, bo to wiadomo, jak to jest trudno w tygodniu, i tym bardziej w poniedziałek, albo, więc rozśmieszamy, jeżeli ktoś ma ochotę, serdecznie zapraszam. I mam takich parę przemyśleń a propos właśnie tego radia i Warszawy, bo wdrażając się w pracę redaktora, musiałem na chwilę przeprowadzić się do Warszawy. Na 2 miesiące, rok temu się przeprowadziłem. I jak się z prowincji przyjeżdża do Warszawy, to rzeczywiście jest taki jednak szok kulturowy, bo to z małego miasta, wiecie, to tych z małych miast w Warszawie się poznaje po tym, że się rozglądają, nie? Że normalni ludzie idą, a ten o. I taki kilka moich przemyśleń. To nieprawda, że tutaj jest wszystko szybko i wszystko pędzi. Nie, wszyscy stoją w tym samym korku. Są wszyscy mili, uprzejmi, pozdrawiają się. Takim najbardziej popularnym pozdrowieniem tutaj jest, co się gapisz. Także to jest super. I tylko jedno jest to, co mnie zaciekawiło, że tutaj już nie ma normalnych rzeczy. Mówię tutaj, ale no jak gdyby no u was, nie? Bo to jednak Legionowo to dla mnie i tak jest duże miasto, wiecie. Jak tutaj nie przyjeżdżasz od razu na jednym zielonym świetle, to jest duże miasto. To już jest korek jest normalnie, kurde. I że już się skończyły normalne rzeczy tutaj i tylko zostały te rzemieślnicze i kraftowe. Mnie ostatnio nawet dresy dwa zaczepiły się, pytały, chcesz Ja mówię, no chcę, normalny czy rzemieślniczy?
I no, nam żul jak mnie zaczepił, to z wielkiego miasta od razu było widać, że żul, bo mówił kierowniku, złoty szczera prośba, masz może ajkosa? Mówię, to był rzemieślniczy żul. <laughs> Kraftowy żul, kurde. I to w sumie nie jest tak, że tu jest jakoś strasznie drogo, bo to też jest jakiś mit. Jak idziesz sobie na kawę do kawiarni z kolegą albo koleżanką, bierzesz dwie kawki, dwa ciasteczka i stówa starczy. 96 zł za pierwszym razem zapłaciłem i tak udawałem, że warga mi nie drga. I ta tipsiara jeszcze wydaje mi resztę i chrząka tutaj, że jeszcze bym wrzucił to tam na piwek, tam nie? Mówię o niej tipsiara, wiecie, bo ona tu ma napisane baristka, wiadomo, ale oboje wiemy, że ona chodzi do technikum kosmetologicznego i robi za dnia paznokcie, wieczorem parzy kawę i ona myśli, że po włosku baristka to jest menadżerka. Jak mnie ta tipsiara jak strasznie jakoś zdenerwuje, to czasami złośliwie kładę na blat piąteczkę i patrzę, jak ona se to chyba podniesie. Taki krab jak tak. I nie ma normalnych rzeczy tutaj. Chciałem się obciąć i nie ma fryzjera. Widziałem studium estetyki włosa. Naprawdę widziałem. Widziałem Hair Beauty Academy, ale nigdzie nie było fryzjera, kurde. I mówię też sobie, że żeby nie było, że przepultam te 2 miesiące, jak jestem w stolicy, zażyję trochę kultury, co to u nas nie ma. Więc poszedłem do galerii, oglądam se ten dzieła sztuki, napawam się sztuką, to jeszcze jakieś takie nowoczesne było, bo to jakieś aromaterapia, jakieś coś tam. Później patrzę, że to jest galeria wypieków. A ja wącham chleby. To mówię, jak już tu jestem, to wezmę przynajmniej chlebek. Mówię do pani, poproszę ten fajny rzemieślniczy chlebek. A ona mi mówi 36 złotych. A ja mówię, nie, jeden. Ona mówi, jeden. I to 40 deko. Mówię, o kurwa. Ona mówi, kurwa. Mówię, za krótko jestem w Warszawie, jeszcze nie mam rzemieślniczych złotówek. Mnie oszukali, mnie mieli wypłatę też dawać w rzemieślniczych złotówkach, kurde. Rzemieślniczą żołądkową można sobie kupić w Żabce normalnie. I jak wstając tak wcześnie rano, to pierwszy raz miałem do czynienia, że mieszkałem w centrum Warszawy, że idziesz rano ulicami Warszawy trzeźwy i wtedy to widzisz, a to tak wygląda, o, jak na planie Walking Dead normalnie, wszystkie zombiaki, kurde, to jest taki styk światów ta 5 rano, nie? Tych, którzy już nie śpią, bo muszą iść do roboty i tych, co jeszcze długo nie zasną.
I raz mnie zatrzymał ziomek, mówi, ej ziomek, masz coś? Jeszcze potrzebował, wiecie. Był Asterix, Panoramix, a to był Dożerix. Jeszcze by musiał. Mówię, nie mam, a ty? Mam. I mi coś dał. Nawet tego nie otwierałem, włożyłem do plecaka. I jak się przychodzi rano do pracy pierwszym, to jest fajnie, bo jesteś pierwszy, jest wszystko czyściutkie, umyte, kibelki elegancko, zdążysz taktycznie zobaczyć, tu gdzie jest papier, gdzie nie ma papieru, prawda? Jak komuś zostało jedzonko z wcześniej, to zostawia też w takim aneksie kuchennym, więc sobie można rano podjeść, bo koledzy zostawiają jedzenie, więc jest elegancko. I z takich rzeczy, których się nauczyłem w pracy w radiu bardzo szybko, jest to, że jak masz wejście na antenę, ważne jest, żeby być w studiu wtedy. I że to minuta to wcale nie jest tak dużo czasu, jak się okazuje. Bo wiecie, czasami, bo to generalnie jest tam zegar, to widzisz, jesteś dorosły, potrafisz sobie zaplanować rzeczy, ale wiecie, rano, jak siedzisz w tym studiu, to nagle, wiecie, jest tak, że musisz wyjść, bo... Więc patrzysz, no kolego, wiecie, no, nie muszę wyjść, no, damy radę, damy radę. No, więc idę szybko, biegnę do kibla i telefon dzwoni na kiblu, nie? I pierwsza myśl człowieka, jak dzwoni do ciebie telefon o 6:10 rano, to coś się wydarzyło, na maksa, jeszcze nieznany numer, więc no musisz odebrać, halo, słucham. Dzień dobry, Marek Stary Brat, Radio ZET, gdzie się dodzwoniliśmy? Mówię, Marek, idioto, nie wygłupiaj się. Uważaj na słownictwo, bo jesteśmy na antenie. To jest ten syndrom tego, wiecie, jak jedziesz z dzieciakami i dzwoni telefon i w aucie i to od razu, cześć, jesteś na głośniku! Żeby uprzedzić tego jednego znajomego, co zawsze mówi, siema, kurwa! I więc jesteś na głośniku, co tam robimy, gdzie ten? Mówię, Marek, przecież doskonale wiesz, gdzie jestem. Nie, nie, słuchacze chcą wiedzieć, gdzie dzisiaj jest Radio ZET, gdzie jesteśmy. Pamiętaj, trzymamy zawsze rękę na pulsie, proszę, opowiadaj. Mówię, no, Radio ZET, tak, jesteśmy zawsze tam, gdzie dzieją się wielkie rzeczy. I to poszło na antenie. Nie? I tam o 8:02 zawsze podczas tego poranku jest polityczna rozmowa dnia. Bogdan Rymanowski, dzień dobry, dzień dobry. I tam przychodzą politycy i gadają. I ja długo nie interesowałem się polityką, bo miałem na to wywalone, ale z racji tego, że w tym radiu właśnie pracuję, to musiałem ich słuchać. I kurde, zacząłem ich słuchać i do mnie dotarło, co oni tam pieprzą. I to bez mrugnięcia okiem, normalnie. I ja miałem taki sen kiedyś, niedawno, że w tym śnie przyszedł do mnie pies i mówi, słuchaj Bartosz, musimy pogadać. Mówię, kora, ty mówisz. Mówię, no ale to nie jest temat na teraz.
Co myślę, a na kiedy? Kurwa? No słuchaj, bo wiesz, musimy pogadać, bo teraz jest między nami dobrze wszystko, elegancko, nie? Ale no jak coś się zacznie psuć, coś się nie ułoży, nie? Ty mnie wygonisz z domu, nie? Ja nie mam żadnych papierów ani nic. Ty weź byś mi wyrobił dowód, co? I się obudziłem, sobie myślę, ale durny sen. A później, miesiąc później przychodzi polityk z lewicy i mówi, że psy będą miały pesele. Wymyśliliśmy to. To jest właśnie, nad tym siedzieliśmy przez ostatni tydzień. Tak sobie myśleliśmy, czy elektrownia atomowa, czy port. Nie, pesele najpierw dla psów. Są rzeczy ważne i ważniejsze. I wiecie, tak mi to uderzyło, jak mnie uświadomiłem w tym. Już nie chodzi o to, że lewicy, każdy z jednej strony, oni pieprzą wszystko. Ten mówi, że będzie benzyna po 5,19, niedługo będzie za pół litra. Ci walczą z Zielonym Ładem, co go przez 8 lat przegłosowali. Tamci mieli przyjść, kopnąć stolik, się je w łeb. I normalnie, i to mnie fascynuje, że tamtych posłów przecież z tej lewicy, no jest, nie wiem, ze 30, ile oni tam wprowadzili, no na co naście, 10 i oni się tam zebrali i to, że psy będą miały pesele. Dobra, dobra. Oni to by asystentom swoim rozdawali, ci asystenty tam do tej kancelarii, tam po całej partii się rozeszło. Przecież w tej sprawie było pewnie z 200 maili ich wysłanych i żadna osoba z tych pół tysiąca osób to widziało, nie zobaczyło tego na ekranie i powiedziało, no bez przesady. Nikt się nie zająknął ani normalnie. I oni se tam powymyślali, że pierwsze, co trzeba zrobić, bo tam ludzie się czekali na to, że zmiana władzy, że dobra, w końcu wypieprzymy tego małego kurdupla, to będzie inny. I oni, to dobra, to co, będzie tabletka dzień po od 15 roku życia. Tak, to jest najważniejsze i energetyk od 18. Tak se to wymyśliłem, że skrobanka 15, energetyk 18. Tak se to wymyśliliśmy, że tak jak patrzę, przecież to same stare dziady po 60, te kurde świnie tam siedzą przy... To czasami sobie myślisz, że czemu oni nie wymyślili tabletki 60 lat po. Dać starej od Tuska, łykaj, łykaj, łykaj. Aspiryna, łykaj, łykaj. Była taka. I wiecie, że to dla tych głąbów z gimbazy to teraz jest tragedia, że monsterka co nie mogą kupić, bo na dowód jest wszystko i się zrobiły takie symbiozy, taki mutualizm jak borowik i sosna, nie, grzyby takie ten, to jest taki, jest gimbaza i żul, nie? I oni siedzą tam, bo głąb z gimbazy ma kasę od starej i załatwił kasę i daje żulowi, weź mi tam kup monsterka, kup se tam soplicę, nie? Tylko kup mi, kurwa. O, weź. I to się niedługo zrośnie w jeden organizm, taki żulogłąb.
I nad nimi wszystkimi, tam stoi, jest ich szef, jest Andrzej, jeden wielki. I tam ja jestem naprawdę daleki z drwienia z głowy państwa, bo to jest nasz kraj, to jest nasze państwo. Ktoś go wybrał. Tylko jego problem polega na tym, że nikt mu nie powiedział, że on może zrezygnować. Jak on nie chce. No spokojnie, przecież on dostanie na pewno rentę. I ja mam teorię, że on ma takich doradców, takie stare dziady, co już tam są 30 lat tymi, oni przeżyli niejednego prezydenta i ma tych samych doradców, co ci tamci. I oni się już nudzą i wymyślają sobie takie challenge, nie? Że ktoś coś napisze na kartce i podsunie Andrzejowi, czy on to powie, czy nie powie, nie? A poprzeczka jest wysoko postawiona, bo on walczył z ostrym cieniem mgły. Mało kto pamięta, ale friend in dick is friend in dick. I ostatnio była taka pewnie sytuacja, że oni tam siedzieli i mówię, ty napisz, że potrzebujemy takiego dupnego lotniska, bo Polacy będą mieli coraz więcej samolotów. Nie, co to on tego nie powie. To pana to. <laughs> I raz na jakiś czas do tej politycznej rozmowy dnia przychodzi taka szycha, naprawdę gruba szycha, już takich szych. Poznać to potem, że przychodzi z ochroniarzem, bo to takie te borowiki, sopowcy, tylko to nie są zwykli ochroniarze, wiecie, to są ludzie z tytanu. Ja szedłem korytarzem, nie się zamyślony i uch, się na niego natknąłem się, aż wystraszyłem, bo wiecie, on siedział, a byliśmy tego samego wzrostu, nie? To są tacy ludzie, taki, o, bo mnie zaskoczył. No ale mówię, nie będę niekulturalny, mówię, zagadam. I mówię, co się kurwa gapisz? On mniej trochę żartował, nie? No ale dobra, tam się trochę zestresowałem, mówię, pójdę do kibelka, jeszcze trochę czasu jeszcze zajaram. Tam nie wolno palić, ale ajkosika w Warszawie to wiadomo, że w każdym kiblu można, nie? I stoję sobie ćmakam, nie? I wpada ta szycha, ten polityk do toalety, widać, że się śpieszy w biegu. Nie, dobry, dobry, i wpada od razu do kabiny i tam widzę, że to on nie przyszedł na chwilę, bo tam już pasek szeleści, wiecie, tam i od razu pierwsze czytanie jest, nie? A ja wiem, że on wszedł do tej kabiny, gdzie nie ma papieru. Bo ja se to sprawdziłem wcześniej. I tak stoję, mówię, zagadam. Mówię, panie ministrze, pan wie, że tam nie ma papieru? O, teraz już wiem, no. No, to co? Uratować panu dupę?
Jakby pan mógł, więc wchodzę tam do tej kabiny obok i tam podaję ten papier z górą. Mówię, o dziękuję, dziękuję, jestem pana dłużnikiem. No, to jak już tak se gadamy, panie ministrze, to jakby pan mógł wyrobić mojemu psu dowód. Z takich durniejszych rzeczy, na jakie wpadliśmy niedawno z żoną, to jest taka rzecz, że bo mamy dwie nastoletnie córki. To już jest prawie odchowane. To ma 14 lat, to chodzi do 8 klasy. Przecież to się niedługo wyprowadzi. Nie odzierajcie nas z marzeń. Ale mamy te nastoletnie córki i one są spoko. Tak samo jak patrzysz po dzieci innych, to naprawdę luz jest, nie? I po prostu tylko jedna taka refleksja najnowsza na temat nastolatek, bo w zeszłym programie się tam trochę opowiadałem o młodzieży, ale taka najnowsza jest taka, że nastolatka jak wstaje rano, to zanim wstanie z łóżka, to tu się odbywa taki proces losowania osobowości. Nigdy nie wiesz, kto stamtąd wyjdzie. Czy córunia twoja kochana, czy gnom. To różnie, to może wyjść gotka, to może być ja tak, konnichiwa! Coś tam się normalnie szczasło, nie? Jakieś splątanie kwantowe jest po prostu. I tam mamy te dwie nastoletnie córki odchowane, więc sobie pomyśleliśmy, a może byśmy sobie tak zrobili trzecie dziecko, byśmy się tak odmłodzili. I na szczęście nasi znajomi zrobili to za nas. I przyszli z tym dzieckiem niedawno do nas w odwiedziny. Tacy kurwa odmłodzeni. Z takimi młodzieńczymi pizdami pod oczami. Się pytam, co się stało? Przeszarżowaliśmy. No bo wiesz, jak masz 20 parę lat, 30 parę lat, jak zarwiesz noc, to po prostu budzisz się, oklepujesz, zimną wodą przemywasz, zbierasz godność z kieszeni, wkładasz z ziemi, wkładasz do kieszeni i idziesz dalej. A jak masz 40, 45 lat plus i jak zarwiesz noc, to mówisz, och, muszę w weekend odespać. Wczoraj posiedzieliśmy do wpół do 12. No wiecie, bo to są takie dylematy później, bo to człowiek jest sentymentalny z natury, nie? I pamięta te wszystkie małe rzeczy. Czy jest ich tutaj jakaś para po 40, co mają naprawdę takie małe dziecko? Widzicie, oni już śpią. Oni by poszli na gajdę, ale gdzie, kurwa, o 19?
I bo człowiek jest sentymentalny z natury i pamięta tylko te fajne rzeczy, te, że tam małe dziecko nie pamięta trudu, gnoju, znoju, wiecie, bo małe dziecko, no jakby chciało, to ono więcej nic nie potrafi, ono tylko je, śpi, sra i je. Koniec. To są wszystko. A tam się pamięta, bo w każdej rodzince są takie anegdoty. Pamiętacie, jak Natalka była mała? A pamiętacie, jak Karolek jak był mały? W każdej rodzinie są takie anegdoty. U mnie też jest taka anegdota, jak ja kiedyś wracałem z córkami samochodem i jechaliśmy, wracaliśmy do Pszczyny i puknęliśmy sarnę na drodze. Tam nikomu nic się nie stało, po prostu sarna wyskoczyła, dostała w dupę, się ocknęła i poleciała na obrady Rady Miasta. Bo to przecież Pszczyna. A ja taki zły byłem, wiecie, że o Jezus, że bo to auto, bo to leasing, ubezpieczenie i policja, i tam siedzę i sobie mamroczę pod nosem. I słyszę takie z tyłu radosne: tata, nie przejmuj się, mogło być gorzej. Mogliśmy puknąć w brontozaura. Te anegdotki są fajne, albo ale anegdoty mojego znajomego nikt nie przebije. Jak on został wezwany do przedszkola i pani przedszkolanka mu mówi, no była taka sytuacja z pana Filipkiem, że on się bawił klockami tam coś na ziemi, a ja do niego podeszłam i się zapytałam, co robisz? A on powiedział, a mieszam sobie pół na pół z tytoniem. Tak, tak. Ale szacunek dla tej przedszkolanki, że ona go nie okrzyczała, tylko powiedziała, no już nie przy nim. I wiecie, bo te dzieci są małe i tam te anegdotki. Kiedyś dzieci do mnie przyszły, tato, kup nam Barbie, kup nam Barbie. Mówię, no dobra, kupię wam Barbie, ale później popatrzę, 600 złotych jedna. Mówię, oszalałyście. Tata wam zrobi z ziemniaków. Ale nie chciały. I wiecie, jak dziecko drąży, że tata, Barbie, Barbie. Jak dziecko drąży, no to zmięknie każde serce, prawda? Więc, no ale 600 złotych za kawałek plastiku razy dwa, bo to dwie bliźniaczki, to 1200 za ten taki kawałek plastiku. To ja bym wolał, żeby za te 1200 ten plastik, to żeby sobie wasza mama w cycki wszczepiła. Przynajmniej się przyda na coś. Patrzcie, jak to teraz wygląda. I to przez was. Patrzcie, jak mama wygląda. Bo wyście się pobawiły przez chwilę i pff. A ja jak wam oddawałem, to były nowe. No i mówię, dobra, kupię, kupię, tylko nie kupię nowe, tylko na OLX-ie se, prawda, używane po stówce elegancko, więc umówiłem się na odbiór osobisty, transakcja ten, pyk, stówka, lalka, stówka, lalka, elegancko. I patrzę, że ta pani, bo to pani sprzedawała i za jej spódnicy wyłaniają się takie duże oczy, zaszklone, patrzą na te lalki.
Na mnie. I ta babka jeszcze do niej, widzisz, byłaś niegrzeczna, to pan przyszedł i zabrał. Mówi, o ty pipo. Szczęście dziecka na 200 złotych wyceniła. I nie wytrzymałem. Powiedziałem jej prosto w oczy, dziękuję. I powiedziałem to dzieciom, żeby se szanowały, żeby patrzcie, jakim cierpieniem okupione jest, żebyście chociaż może się nauczą czegoś, że to lalka, że to nie jest chomik, tego się nie wymienia co 2 tygodnie. I nie uwierzycie, za kilka dni normalnie robimy grilla i nagle czuć plastik. Mówię, co jest grane? Otwieram grilla, jeb, te lalki leżą na grillu. Mówię, co wyście oszalały? I tylko dziecko może z takimi wielkimi, szczerymi oczami powiedzieć ci prosto w twarz: tata, nie gniewaj się na nas. Myśmy po prostu chociaż raz chciały spróbować, jak smakuje ludzkie mięso. Dziecko. Po prostu w każdym domu są takie anegdotki. No i wiecie, i pamiętacie, bo to bardzo łatwo od razu widać na ulicy, które dziecko jest pierwsze, a które drugie. I to nie dlatego, że wiekiem się różnią, nawet jakby były osobno w danej rodzinie, to widać, czy to jest pierwsze dziecko, czy to drugie, bo to pierwsze jest takie uchuchane, ojojane, a drugie, no radź se, nie? Bo to drugie dziecko ma trudniej. Po pierwsze, dlatego, że rodzice się orientują, że dzieci się tak łatwo nie psują. Każdy z nas miał ze dwie sytuacje w swoim życiu, że prawie zginął. Prawda? Każdy ma tu blizna nad okiem, tu huśtawka, prawda? Tu gdzieś auto przejechało, tu kolega młotkiem rzucił, trzeba było się sunąć. Każdy z nas. I nam się upiekło, bo dzieci się tak łatwo nie psują. To trzeba mieć naprawdę wielkie nieszczęście, żeby się coś dziecku stało. A po drugie, rodzice drugiego dziecka się orientują, że przecież nie trzeba mu mówić całej prawdy. Bo to gamoń. I to jest ta prastara, szlachetna metoda wychowania drugiego dziecka słowiańskiego. Przemoc, terror, oszustwo. I to widać dobrze w sklepie, jak stoi taki bajtel przy ladzie ze słodyczami, tu mu cieknie i przychodzi jego stary, nie, nie, ty tego nie lubisz, to jest z czosnkiem. I on, aha, no Kinder Bueno, czosnkowe jest. Mhm. I to pierwsze dziecko jest takie, wiecie, że to uchuchane, ojojane, że jak w restauracji też widać od razu, że daj, daj, to ci moja Karolinka, to ziemniaczki to tylko rozdziabdziane. Musi mieć dziapu, ciapu, ciapu. Musi mieć mięsko mięciutkie, pokrojone, prawda? Warzywko, no tylko kukurydzkę słodką, to nie, to. A drugie dziecko mówi, jeszcze nie jesz. Czy idzie? Chcesz się zamienić? Ja to mogę zjeść. Chcesz? Ja mam szczawiową. Chcesz się zamienić?
I tak samo jak pierwsze dziecko się wywali, to daj, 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 podmucham, do wesela się zagoi, dobra. A drugie dziecko jak się wywali, no wstajemy, wstajemy, wstajemy. Nie leż na środku, wszyscy się na ciebie gapią, zaraz przyjdzie ktoś cię kopnie, wstawaj, wstawaj. Wstawaj, no boli, boli, że się to boli, no. Wstawaj i się przyzwyczajaj, bo mnie cały czas coś boli. Ja otwieram oko i już mnie boli. Co mnie najbardziej boli, że se zmarnowałem życie z twoją matką. I pamiętacie, jakimi pierdołami się przejmowaliśmy przy tym pierwszym dziecku? Że ojejku, jejku, co to by on tutaj chyba nie ma napięcia, bo tu będzie miał płaskostopie. To chyba oczko mu zezuje, ojej, do okulisty. Widzisz, tu oglądasz, patrzysz, co znamie ma tu jakieś takie, albo ojoj, ma po pół roku ma i jeszcze się nie obraca. I nie wiesz, kiedy minął ten czas od takiego małego szkraba, że nagle jesteś zupełnie z drugiej strony tej cienkiej czerwonej linii, bo nastał moment, gdzie twój 17-letni syn przychodzi do domu napierdolony jak szmata, obrzygany bez telefonu, o wpół do drugiej, więc ty masz noc zarwaną, będziesz musiał w weekend odespać. Się go pytasz, piłeś? Nie wiem. Se myślisz, po kim on taki głupi jest? Przecież nie po tobie. I myślisz, a to pewnie dlatego, że tak późno się zaczął obracać.
No i co? Mam nadzieję, że się podobało. Także jeśli Państwo chcą zobaczyć więcej na żywo, cienka czerwona linia do zobaczenia w całej Polsce. Tego fragmentu, który przed chwilą Państwo zobaczyli, oczywiście już nie ma, ale jest za to inny i później jeszcze inny. Są nowe. Ponad godzina całkiem nowego materiału. A ja Państwa zapraszam serdecznie na występy, na odwiedzenie moich kanałów społecznościowych, gdzie właśnie tam się wygłupiam i tam wszystkie materiały lądują. Instagramy, Facebooki, TikToki, YouTuby. Serdecznie się polecam. Ewa Wachowicz i Bartosz Gajda. Do zobaczenia w Polsce. Woo! Niespodzianka, bo film się jeszcze nie skończył. <laughs> Dopiero teraz.